Dzisiejszy dzień w Kijowie, jak i na całej Ukrainie, to jest dzień ciszy wyborczej i faktycznie, no można powiedzieć, że politycznie jest tutaj cicho, zniknęły te charakterystyczne namioty z ulic, zniknęli wolontariusze, oni już nie rozdają gazetek na każdym rogu, tak jak to było widoczne jeszcze wczoraj i kilka dni temu. Faktycznie ta kampania przebiegała dość spokojnie, jeśli chodzi o ulice całej Ukrainy, jeśli chodzi o tą aktywność wiecową, spotkania z wyborcami, to było naprawdę spokojnie. Kampania przeniosła się raczej do mediów, do telewizji, do internetu i tam kandydaci najbardziej starali się o te głosy wyborców, bo jak się okazuje według sondaży, to te najważniejsze głosy są wśród młodzieży, czyli tej grupy osiemnaście, powiedzmy do trzydziestego roku życia, to jest najwięcej niezdecydowanych, ale zarazem najwięcej chętnych do pójścia na wybory, bo też, co pokazują sondaże, bardzo wielu Ukraińców deklaruje, że na wybory pójdzie, a jeszcze kilka dni temu nie wiedziało, na kogo zagłosuje. Także jeśli chodzi o frekwencję, to możemy spodziewać się nawet na poziomie siedemdziesięciu pięciu albo i więcej procent, bo tak deklarowali przynajmniej do tej pory w sondażach obywatele Ukrainy. Oni również ruszą do urn w innych krajach, bo o tym trzeba pamiętać i ta mobilizacja jest naprawdę duża. Za kilkanaście godzin mniej więcej możliwe, że poznamy nowego prezydenta Ukrainy albo nowego starego, bo oczywiście Petro Poroszenko liczy się cały czas w tym wyścigu. Dlaczego mówię prawdopodobnie? Bo jak wskazują również sondaże, no prawdopodobnie zobaczymy też drugą turę wyborów, która odbędzie się dwudziestego pierwszego kwietnia. Kto w niej będzie? Czy Wołodymyr Zełeński, aktor, komik, postać no co najmniej zagadkowa w polityce ukraińskiej, postać zupełnie nowa, która ogłosiła start pierwszego stycznia. I tak naprawdę nawet politolodzy, eksperci od polityki ukraińskiej nie wiedzą, kim jest Wołodymyr Zełeński, jeśli chodzi o politykę. Pojawiły się nawet głosy, że to może być wtyczka Kremla, ale nie taka, jak rozumiemy wtykę jako postać, która będzie działała na korzyść Kremla, ale przede wszystkim ma ona ośmieszyć ukraińską demokrację. Tak to jest wskazywane. Są takie głosy na Ukrainie, że jeżeli wygra Zełeński, jeżeli właśnie to on będzie tym największym zwycięzcą, czy to jutro, czy też dwudziestego pierwszego kwietnia, to tak naprawdę ośmieszy się ukraińska demokracja i pokaże, że w wyborach wygrał człowiek, który jest kompletnie niezwiązany z polityką, nie ma kompletnie programu i tak naprawdę nie przedstawia żadnych tez politycznych, bo gdybyśmy spojrzeli na wszystkie wywiady tego człowieka, to tak naprawdę nie usłyszeliśmy od niego nigdy zdania dotyczącego ekonomii z konkretnymi jakby zdaniami dotyczącymi ekonomii, polityki międzynarodowej czy polityki socjalnej. Za każdym razem Wołodymyr Zełeński był człowiekiem, który grał na emocjach. On chciał zmiany. Jego głównym hasłem było to, żeby dopuścić do władzy ludzi, którzy będą zupełnie nowi, którzy nigdy nie byli w polityce, ale czy ten plan się uda, czy to nie jest tak, że gdzieś za plecami jest ktoś ważniejszy, tego nawet politolodzy na Ukrainie nie wiedzą i to może być ogromne zaskoczenie, największe zaskoczenie tych wyborów. No cóż, w tym momencie mamy już powoli wieczór, ludzie ruszają do restauracji, żyją normalnym życiem, bo dziś oczywiście sobota, więc korzystają z atrakcji Kijowa, ale już za kilkanaście godzin rozpocznie się głosowanie. Lokale wyborcze otwarte będą od godziny ósmej czasu lokalnego, czyli siódmej w Polsce i o godzinie dwudziestej zakończy się głosowanie. My będziemy Właśnie z Wołodymirem Zełenskim jutro w jego specjalnej strefie, którą powołał tu niedaleko, około dwa kilometry od Pałacu Prezydenckiego, i tam przez cały dzień będziemy starali się relacjonować to, co dzieje się w samym obozie Zełenskiego. O jedenastej będzie między innymi takie oficjalne głosowanie, które znamy również z Polski, a więc je również Państwu jutro pokażemy. No i o dwudziestej ten najważniejszy moment, czyli pierwsze wyniki sondażowe Exit Poll. No i zobaczymy, czy będziemy już znali nowego prezydenta Ukrainy, czy też zobaczymy drugą turę, a jeśli zobaczymy drugą turę, to kto poza Zełenskim, czy to będzie Julia Tymoszenko, czy Petro Poroszenko.